Słuchasz Fashion Express, podcastu od e obuwie kropka p l. Cześć, mówi Agnieszka Bednarek. Dziś zatrzymujemy się na stacji Sojczynek. To tu mieszka nasz kolejny gość, Kamil Pawelski, przez większość znany jako ekskluzywny Menel. Już za chwilę dowiemy się, dlaczego Menel stał się Menelem oraz jakie są jego ulubione buty. Zapraszam serdecznie. Cześć Kamil, bardzo, ale to bardzo mi miło gościć Cię w naszym dzisiejszym podcaście. I choć z tego, co sprawdzałam, dzieli nas chyba pięćset kilometrów, myślę, mam nadzieję, że dzisiaj tego nie odczujemy. Zechcesz nam się przedstawić tak swoimi słowami, bo nie chcę Cię tu wtłaczać w ramy ani ekskluzywnego menela, ani blogera, ani muzyka. Powiedz mi proszę, za kogo Ty się masz?
No mam się za Kamila Pawelskiego, y, szerzej znanego jako ekskluzywnego Menela, więc myślę, że to, to, to jakkolwiek to brzmi. Zawodowo jestem blogerem, influencerem, bo chyba tak to się definiuje, a dodatkowo od pewnego czasu jestem też gospodarzem pewnej, pewnego rodzaju agroturystyki, ojcem, mężem, <laughs> no i facetem.
Wiele ról.
<laughs>
A wiele osób uważa Cię za guru mody męskiej. Zgadzasz się z tym określeniem? Chcesz być odbierany jako guru? To odpowiedzialna funkcja.
Nie, nie, nie. Ja w ogóle nie lubię tego rodzaju sformułowań. Myślę, że jakby ja zawsze podkreślam też fakt tego, że dla mnie moda ma charakter użytkowy i jakby i zwracam uwagę tylko po prostu i wyłącznie na aspekt tego, że to jak wyglądamy wpływa na to, jakie relacje mamy z innymi ludźmi.
Mhm.
Czy, czy się z tym zgadzamy, czy nie, taka jest prawda i to udowodniona psychologicznie. Więc ja za guru się nie, u, nie, nie, nie uznaję, po prostu wydaje mi się, że pojawiłem się w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej porze i wykorzystałem sprzyjający wiatr, <laughs> który spowodował, że jestem w tym miejscu, w którym jestem.
A skąd w ogóle Menel stał się Menelem? Skąd pomysł w ogóle na samą nazwę?
Nazwa jest bardzo prosta w swojej etymologii, bo, bo ja ją zaczerpnąłem troszeczkę z wywiadu Macieja Maleńczuka. Gdzieś on w swoim wywiadzie, wywiadzie został posądzony o to, że jest menelem i on tak stwierdził, że w sumie jest takim ekskluzywnym i kiedy zakładałem bloga parę lat temu, sześć albo siedem, to ta nazwa wydała mi się bardzo spójna też z moim stylem, bo, bo jestem stylowo, jestem blisko mi jest do kwestii takich eleganckich, ale też gdzieś to staram się przełamywać właśnie tą taką menelskością. Poza tym jest to nazwa, która zapada w pamięć.
Zapada, tak, jest dość kontrowersyjna.
Mhm. Tak, tak, tak. No i jakby stąd, stąd powstała idea tej nazwy.
Mhm. A myślałeś kiedyś, nie wiem, o założeniu własnej marki? Bo na tę chwilę jesteś marką samą w sobie.
Czy myślałem o założeniu marki jako takiej?
Mhm.
Coś tam pewnie mi chodziło po głowie. Co więcej, mam jakieś tam działania już podejmuję od, od jakiegoś czasu, żeby coś raczej nie jako własną markę, ale jako kolaborację, współpracę z, z inną marką stworzyć.
Ale na ten moment myślę, że no tak, jest trochę tak, że ja, ja jako Menel jestem produktem, jestem marką, którą, którą sygnuję wiele rzeczy. Moją kolejną marką jest Into the Last, czyli przestrzeń w taką slow life'ową, którą budujemy tutaj w województwie podlaskim. Więc myślę, że, że myśleć o tym myślałem na różnych płaszczyznach i w różnej, w różnej formie się to krystalizuje.
Super. A miałbyś taką prostą receptę dla naszych słuchaczy, jak wybrnąć z tej roli korpolutka, o którym często powtarzasz, a przejść do roli realizatora własnych pasji?
Mhm.
Czy to wymaga jakiejś odwagi, determinacji?
Myślę, że na pewno w pewien sposób tak. Z drugiej strony wiem też, że no dużo zależy od, od sprzyjających warunków dookoła i myślę, że jeżeli ma się jakiś cel i ma się jakieś marzenia, to warto do nich dążyć. No oczywiście nie, nie, nie mamy gwarancji, że da, damy radę zrealizować wszystkie nasze marzenia i trudno jest mi radzić, co zrobić, aby nagle, nie wiem, móc rzucić sobie korporację i zacząć tworzyć coś własnego. Wiem jedno, że jeżeli chcemy chodzić po wodzie, to najpierw musimy wyjść z wody, więc to jest takie przysłowie, które jest bliskie memu sercu, więc jedyna rada, jaką mogę dać, to to, to aby próbować, jeżeli coś jest na przykład, co, co lubimy robić, a co nie jest zbieżne z naszym, że tak powiem, aktualnym życiem zawodowym, no to należy próbować, ryzykować i podejmować ten trud, bo, bo kto wie, może się uda.
Mhm. Mhm. Pewnie to wymaga też czasu, tak? Tobie chyba też nie od razu się udało, tylko...
Do, do, dokładnie tak. <laughs> Tak, dokładnie tak. Myślę, że to konsekwencja jest kluczowa i też um, ja żyję z takim przeświadczeniem, że dla mnie nie najważniejsze jest, nie najważniejsze jest zwycięstwo w realizacji moich celów, ale sam proces dążenia do i, i, i też wiele przez to nawet jeżeli zdarzają się porażki w moim życiu zawodowym czy, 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 czy jakimkolwiek innym, no to jakoś inaczej do tego podchodzę, ale mam zawsze tę satysfakcję, że przynajmniej próbuję.
Mhm. Mhm. Podziwiam, <laughs> tak szczerze.
<laughs>
Przeniosłeś się teraz na wieś, prawda?
Tak.
Powiedz mi proszę, czy na wsi, tak z dala od miejsc i ludzi jest miejsce na modę? Czy człowiek, tak mówiąc trochę kolokwialnie, dziadzieje?
Nie, myślę, że to, to, wiesz co, to jest kwestia chyba wewnętrzna. No, no, pewnie noszę częściej dresy niż, niż nosiłem je wcześniej, ale, ale jednak mam swoje ulubione gumofilce, które dobierałem pod kolor.
Mhm. Mhm. <laughs>
<laughs> Więc nie jest tak, że nagle człowiek dziadzieje i, i przykłada mniejszą uwagę. No, pewnie noszę bardziej komfortowe rzeczy, typu właśnie bluza dresowa, spodnie dresowe.
No właśnie, bo tak myślałam, że może nie ma dla kogo się ubrać.
Ja ubieram się dla siebie, więc zawsze tak powtarzałem. Wiadomo jest, że czasami ubieram się dla swojej Wiktorii i też mi zależy na tym, aby jej się podobać, czy że kiedy idę do swoich znajomych, żeby oni też mieli poczucie, że no, no, no jakby, że jestem dobrze ubrany, ale też nie jest to jakby celem moim samym sobie. Więc to jest kwestia bardziej indywidualna, bo myślę, że to jest ważne w ogóle w ubiorze, że to musi wypływać z nas i być satysfakcjonujące dla nas samych w głównej mierze, a nie dla ludzi dookoła.
No masz rację, no. Oglądałam w ogóle zdjęcia z waszego lasku, no co tu dużo mówić, jest, jest pięknie, no zauroczyłam się.
<laughs> Podlaskie jest w ogóle niedowartościowanym województwem, więc tych z Państwa, którzy słuchają naszego podcastu, gorąco, gorąco zachęcam do tego, aby zacząć eksplorować Podlaskie. To jest naprawdę bardzo piękne i, co ważne, bardzo smaczne województwo.
Sama się zbieram od dłuższego czasu.
<laughs>
Więc może cię tam odwiedzę. A powiedz mi proszę, czy wyczucie stylu, wyczucie mody pomaga w innych dziedzinach życia, na przykład w urządzaniu kontenera?
Chętnie zapraszamy. W pewien sposób na pewno, no bo jednak mam poczucie tego, że pewną estetykę, pewnego poczu- poczucia estetyki można się nauczyć i ją się, jej się uczy na wielu płaszczyznach, bo nie wiem, są osoby, które są bardzo uwrażliwione artystycznie na malarstwo, czy na przykład na muzykę i to też pomaga w mojej ocenie budować świat dookoła, więc moda jak najbardziej, jakiś taki zmysł estetyczny i umiejętność łączenia kolorów czy faktur materiałów może być czymś, co, co jest pomocne przy wykańczaniu domu, mieszkania i, i, i przyznam się szczerze, że bardzo mi też pomagało to, bo razem z moją Wiktorią no, jesteśmy poniekąd odpowiedzialni za to, jak wyglądają nasze domki, więc, więc myślę, że na pewno to pomaga.
A wszystko robicie sami, czy gdzieś tam czerpiecie jakiejś pomocy architekta, czy, czy jeszcze kogoś?
Przy kontenerach mieliśmy na początku pomoc dziewczyny, która projektowała część tych domków, później jednak przejęliśmy to trochę sami, trochę modyfikowaliśmy ten projekt, więc częściowo korzystamy z pomocy, częściowo korzystamy oczywiście z, z doświadczenia też zawodowców, bo też nie, nie, nie jesteśmy alfą i omegą, ale to, co możemy, robimy, robimy sami.
A gdybyś się miał tak ograniczyć tylko do jednej pasji, może to trudne pytanie, to co byś wybrał?
Mhm.
Modę, muzykę, agroturystykę?
<laughs> Nie ograniczyłbym się. Myślę, że nie można się ograniczać.
Nie ma co się ograniczać, tak?
To znaczy wychodzę z założenia, że na pewno z wiekiem jestem osobą, która coraz mniej srok za ogon chce łapać, ale jednocześnie myślę, że jestem na tyle też, mam taki charakter, że bardzo dużo się u mnie zmienia. Ja też nie lubię stać w miejscu, więc gdybym teraz się określił, że na przykład tylko i wyłącznie agroturystyka, albo tylko i wyłącznie muzyka, albo tylko moda, to mógłbym za jakiś czas tych słów żałować, a, a nie chciałbym tego robić, bo wydaje mi się, że moja natura mi nie pozwoli stanąć w miejscu.
Jasne. Słuchałam w ogóle twojej płyty Granice, jestem pod wrażeniem.
<laughs>
Powiesz mi o sobie coś więcej jako o muzyku, o swojej przygodzie w programie Twoja twarz brzmi znajomo, no wymiatałeś tam.
Muzyka zawsze była moim wielkim marzeniem i kiedy kończyłem szkołę muzyczną, kiedy, kiedy uczyłem się w klasie saksofonu altowego, to zawsze było to coś, co jakby było takim moim największym marzeniem.
Mhm.
Z różnych przyczyn tego marzenia nie byłem w stanie realizować później w życiu dorosłym. No i kiedy ten blog umożliwił mi też pewną, pewnego rodzaju możliwość wydania własnej płyty, kiedy zacząłem skupiać się na pisaniu własnych tekstów i, i współkomponowaniu utworów na, na tamtą płytę, a później też dzięki tej płycie mogłem wziąć udział w programie Twoja twarz brzmi znajomo, no to gdzieś tak miałem poczucie, że, że jednak to, o czym marzymy, w najmniej oczekiwanym momencie może się spełnić, więc ta muzyka jest, była czymś i jest czymś, co zawsze jest w moim sercu. No i jakby była też taką odpowiedzią na, na moje marzenia z dzieciństwa.
Mhm. Planujesz kolejną płytę? Dalszy rozwój w tym kierunku?
Wiesz co, my na pewno cały czas działam muzycznie, może nie na tak mocną skalę, jak to miało miejsce przy wydawaniu płyty Granice, natomiast cały czas muzyka jest obecna, cały czas coś sobie tam komponuję, dogrywam.
Mhm.
No mam teraz małego syna, więc też jakby z nim spędzam czas muzycznie na tyle, na ile możemy i, i też widzimy, że ma pewną smykałkę do tego tematu, więc na pewno nie jest to coś, z czego rezygnuję i myślę, że to jest jedno z tych marzeń, które zawsze będzie w moim sercu i, i świat, w którym będę chciał się obracać.
Tak trochę zmieniając temat, ostatnio dużo się mówi o hejcie. Komasa nakręcił świetny zresztą film Hejter, nie wiem, czy widziałeś.
Mhm. Mhm. Tak, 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 tak.
Powiedz mi proszę, czy w modzie jest miejsce na hejt? Czy często spotykasz się z komentarzami, nie wiem, człowieku, jak ty wyglądasz, w co ty się ubrałeś, że ktoś ci zwraca uwagę?
Myślę, że w, ogólnie żyjemy w świecie pełnym hejtu i to tutaj nie ma różnicy, w jakiej branży się poruszamy, bo myślę, że ludzie jakby mają jakąś taką, czerpią z tego, nie wiem, satysfakcję, albo może to jest kwestia pewnych ograniczeń ludzi, więc w modzie ona jest zauważalna, tylko też mam świadomość tego, że po pierwsze moja, tak jak powiedziałem, no moja stylówka nie jest jakaś wielce ekstremalna, to znaczy jakby ja, tak jak mówiłem, no dla mnie moda ma charakter użytkowy, tak ją traktuję i myślę, że zdarzają się komentarze moich, moich odbiorców, że być może spodnie w kwiaty, które nakładam w tym momencie, nie do końca będą pasowały wszystkim, ale też nie doświadczam tego jakoś tak bardzo mocno, albo też chyba raczej jestem z tych osób, która nie przeżywa hejtu jakoś bardzo mocno i przez, na przestrzeni tych lat wydaje mi się, że się od niego w jakiś sposób uodporniłem.
Mhm. Mhm. Ale czytasz komentarze, widzę, że odpowiadasz na swoim Instagramie.
Tak, jeżeli chodzi o, o
Starasz się zachować ten kontakt ciągły z, z czytelnikiem, z fanami.
Zdecydowanie tak, to znaczy wszystkie komentarze, które są dostępne na moich profilach, staram się je czytać, nie na wszystkie mogę odpowiadać, ale wydaje mi się, że podstawą pracy blogera, influencera, czy jakkolwiek tam nas nazwiemy, jest fakt tego, żeby należy utrzymywać relacje ze swoimi odbiorcami, więc na tyle, na ile starcza mi czasu, oczywiście jak najbardziej staram się być w, w relacji z moimi odbiorcami.
Mhm. A jak sobie w ogóle radzisz w tej obecnej sytuacji, gdy ucierpiała no, zarówno moda, jak i turystyka?
Staram się żyć z, z przeświadczeniem, że szklanka jest zawsze do połowy pust, pełna, nie, peł, nie, nie pusta i trochę jest też tak, że my na przykład ruszyliśmy właśnie nasz turystyczny biznes w połowie lutego i w marcu musieliśmy go zamknąć ze względu właśnie na, na sytuację, w której się obecnie znajdujemy, ale mimo wszystko staramy się jakoś patrzeć optymistycznie na przyszłość i, i wiem o tym, że branża modowa i branża turystyczna są branżami, które w pewien sposób ucierpią, ale myślę, że w ogóle w tej sytuacji wiele branż ucierpi.
Mhm.
Natomiast mam głęboką nadzieję, że ta sytuacja w naszym kraju już jakby powoli idzie w kierunku poprawy i mam nadzieję, że te poluzowania gospodarcze, które mają miejsce, że one tylko będą jakby wpływały na to, że dość szybko dane nam będzie odbudować straty. I tak chciałbym do tego podchodzić.
Mhm.
To znaczy, no myślę, że pozytywne nastawienie jest niestety w tym momencie bardzo kluczowe, żeby cokolwiek mogło się zmienić. I, i obserwując to, co się dzieje, to mam głęboką nadzieję, że naprawdę, że idzie to już ku lepszemu.
Bo widziałam, że lasek znów jest otwarty, tak, dla gości.
Tak, od maja już funkcjonujemy, mamy, że tak powiem, praktycznie um, wolne terminy na sierpień teraz już, tam jeszcze kilka dni wolnego, a, a tak mamy wszystkie najbliższe miesiące typu maj, maj czerwiec.
Dobra, możesz zrobić spokojnie tutaj reklamę.
Tak, <laughs> maj, czerwiec, lipiec są, z, są zajęte, więc jeżeli ktoś ma ochotę na reset i, i bliski jest jemu klimat slow life'owy, to zapraszamy do Into the Las.
Zapraszamy. Bo widzę, że też konkursy organizujesz, że można się załapać na...
<laughs> Tak, tak.
Czytając twojego bloga, tak teraz jeszcze trochę wracając do mody, dokopałam się do magicznych liczb sześćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia i cytując tu ciebie, jest to idealny podział proporcji, jakie powinna posiadać szafa każdego stylowego faceta, kobiety zresztą też.
Mhm.
Czy możesz rozwinąć ten wątek, to znaczy podpowiedzieć, jak ujarzmić modę, aby się w niej nie pogubić?
Mhm. No i wydaje mi się, że sześćdziesiąt procent naszej szafy powinna zajmować klasyka, czyli coś, co jest zawsze ponadczasowe, coś, co nigdy z mody nie wychodzi. W przypadku mężczyzn jest to biała, błękitna koszula, jest to granatowy garnitur, marynarka dwurzędowa, są to klasyczne dżinsy, spodnie typu chino, golf na sezon jesienno-zimowy, płaszcz czy kurtka typu okroju M sześćdziesiąt pięć. dwadzieścia kolejnych procent powinny być to rzeczy basicowe, typu klasyczny basic, typu t-shirt biały, który możemy nałożyć do jeansów, czarny t-shirt. I to są takie elementy podstawowe, które są uzupełnieniem tej klasyki. No i ostatnie dwadzieścia procent to są takie rzeczy trendowe, czyli coś, co w danym sezonie na przykład jest jako taki główny must have i traktujemy to jako coś, co może podkreślać w naszą znajomość trendu i jakby i to, że blisko nam jest do takiego, do, do takiego trendu, a, a jednocześnie też powoduje, że nawet jeżeli te trendy się zmieniają, a one się zmieniają bardzo dynamicznie na przestrzeni roku czy na przestrzeni różnych sezonów, no to w tym momencie nie musimy też kupować w każdym sezonie i wymieniać całej szafy, bo jednak po pierwsze klasyka jest ponadczasowa, w połączeniu z basiciem daje nam taką bazę, że możemy mieć pewność, że zawsze będziemy ubrani adekwatnie do sytuacji, a te ostatnie dwadzieścia procent tego takiego powiedzmy trendu, tego high fashion, jeżeli tak możemy nazwać, to jest tylko coś, co pokazuje naszą elastyczność i też taką umiejętność puszczenia oka w temacie modowym.
Bo powiedziałeś na początku, że moda ma dla ciebie charakter użytkowy. No nie jest koniecznością, tylko jakąś tam nieodzowną częścią życia człowieka. Potrzebujemy tak naprawdę mody?
Myślę, że zdecydowanie potrzebujemy mody, to znaczy ona na, na przestrzeni wielu lat pokazała Pomimo tego, że w jakiś sposób można ujmować modzie, to i, i, i ja się jakby, no tak, można ujmować modzie, to jednak na przestrzeni lat może, możemy zauważyć, że moda była, jest obecna i jakby ona jest takim elementem, no, którego nie należy deprecjonować i negować.
Mhm. A w swoich wywiadach często wspominasz o spójności wizerunkowej. Powiesz coś więcej na ten temat?
Wydaje mi się, że gdybym nagle wystrzelił z reklamą, nie wiem, muszli klozetowej, albo gdybym nagle zaczął reklamować rzeczy, które nie są spójne z tym, czym się zajmuję w przestrzeni publicznej, no to, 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 jest, to świadczy o pewnym braku spójności.
Mhm.
Jeżeli chciałbym, aby moi odbiorcy traktowali mnie wiarygodnie i jako osobę, która, nie wiem, zna się na rzeczy i ma pewien, pewien autorytet, no to buduje się go właśnie w sposób taki spójny i świadomy. I to jest w ogóle coś, co nawet nie tyczy się tylko i wyłącznie osób publicznych, ale doty-, dotyczy też w mojej ocenie przeciętnego Kowalskiego, że jednak warto jest być spójnym i, i jednak, nie wiem, jeżeli coś myślimy, to, to, to być wiernym swoim poglądom czy, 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 czy rzeczom, w których się poruszamy.
No tak, zgadzam się. A negujesz osoby, które tak robią?
Nie neguję, to znaczy, wiesz co, z wiekiem moja, z wiekiem moja obojętność na głupotę albo na, na innych ludzi jakby maleje, więc jakby <laughs> nie, nie zwracam jakoś wielce na to uwagi.
Nie interesuje cię to, tak? Maleje. Mhm. Myślę, że w ogóle dla wielu osób jesteś pewnym wzorem. Kimś, kto wyszedł poza takie utarte schematy życia i mimo to dał radę. Czy i ty miałeś jakiś swój wzór, mentora?
Mhm.
Ktoś, kto cię pokierował?
Mm. Wiesz co, na, na pewno było wielu ludzi, którzy miało wpływ na moje życie, począwszy od moich rodziców, przez moich dziadków, moich przyjaciół i tak dalej, i tak dalej, więc tych takich osób, mentorów w moim życiu na pewno było sporo, yy, ale staram się też, myślę, że w życiu podchodzić do tego, do, do życia z takim przeświadczeniem, po pierwsze takiej, właśnie tego, co mówiłem, że szklanka jest do połowy pełna, a nie pusta, twardo trzymać dwie, dwie nogi na, na, na ziemi i myślę, że, że, że i być dobry dla ludzi. To jest chyba jakaś taka lekcja, którą nie wiem, kto, kto mnie nauczył, ale staram się po prostu nią kierować i myślę, że, że, że to mi pomaga, ale, a to, że ktoś traktuje mnie jako autorytet czy jako wzór, jest to bardzo miłe, ale, ale, ale też ja, ja osobiście się nie czuję taką osobą, która, nie wiem, ja nie widzę w sobie aż tak wielu zalet, które warto by było powielać.
Mhm. Mhm. <laughs> Jak czytałam twoje posty, to często w nich właśnie pobrzmiewa jakaś taka pozytywna filozofia. Naprawdę fajnie się to czyta.
<laughs>
Co sądzisz o określeniu, że moda to targowisko próżności?
O, trochę się z tym zgadzam. Mam wrażenie, że ona jest takim nadmuchanym balonikiem, z którego od dawien dawna nie można upuścić ciśnienia. I zdaję sobie sprawę, że moda przez wielu traktowana jest bardzo poważnie, ale jednocześnie jest coś w tym wszystkim, że, że jednak jest to ta dziedzina branży tej takiej artystycznej, która chyba, mam wrażenie, momentami jest najbardziej próżna, bo jest nastawiona tylko na tę część taką zewnętrzną i to, jak człowiek wygląda.
E, więc momentami potrafię zgodzić się z tym stwierdzeniem, ale mam też poczucie, że jest wielu ludzi w branży modowej, którzy traktują ją naprawdę w-, bez zbędnego ciśnienia i, i myślę, że, że, że chociażby ta obecna sytuacja też wymusi trochę te, tego rodzaju podejście w mojej ocenie do, do branży modowej.
Mhm. Tak, to możliwe, ale nie uważasz się za człowieka próżnego przez to, że interesujesz się modą.
Mm. Na pewno w jakichś aspektach jestem próżny. Każdy z nas jest próżny na, na, na pewnych płaszczyznach, więc no tutaj nie będę mówił, że tak nie jest, ale jeżeli chodzi o modę, no to trudno mi jest chyba zarzucić próżność tą taką związaną z branżą.
Mhm. Dobra, to ostatnie pytanie. Zważając na to, że jest to podcast o obuwie, zechcesz nam zdradzić, jaki jest twój ulubiony model butów i czy butami można ograć całą stylizację?
Myślę, że w przypadku mężczyzn w ogóle buty, jak i dłonie to są kluczowe elementy takiej wizytówki męskiej i to jest coś, co według badań podobno na co zwraca, kobiety zwracają swoją szczególną uwagę.
Mhm.
Więc nie wiem, czy jesteśmy w stanie butami ograć całą stylizację, ale na pewno jesteśmy w stanie butami podkreślić swoją stylówkę i ją przekreślić, gdybyśmy ją mieli, gdybyśmy tam coś przekombinowali. Więc to tyle, jeżeli chodzi o, o budowanie stylówki. I moje ulubione rodzaje butów <laughs> obecnie to są gumofilce, ale patrząc, że mamy sezon, to uwielbiam espadryle i mokasyny, czyli i buty typu slip-on, te, czyli te, które się bardzo szybko wkłada i zdejmuje, ale bardzo lubię też sztyblety.
<laughs> Tak, wsuwane.
Uważam, że to jest też męska klasyka, która powinna znaleźć się w męskiej szafie. I, i buty typu monki, to są takie, jest takich kilka gatunków typu właśnie, właśnie buty, panto, sztyblety, monki, espadryle i adidasy, to są chyba takie cztery, bez których ja sobie nie potrafię wyobrazić swojej, swojej szafy i które mam u siebie.
A ile par butów masz w swojej szafie?
Sporo. Chyba mam więcej niż moja Wiktoria, więc, więc jest, jest tak, że główna szafa z butami jest moja, jakby nie było.
Aha. Rozumiem. To dziękuję Ci bardzo, bardzo za tą rozmowę.
Ja również dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo, Kamilu, za rozmowę i za kilka bardzo cennych uwag modowych. Słuchaliście Fashion Express, podcastu od e obuwie kropka p l.